Rano spieszę się na spacer z mango lub na trening, dlatego moja poranna pielęgnacja jest szybka i prosta. Delikatnie oczyszczam skórę, osuszam buzię. Dla zapewnienia ochrony antyoksydacyjnej nakładam codziennie na dzień witaminę C, która by the way jest ulubioną witaminą mojej skóry. Witamina C daje mi piękne rozświetlenie, nawilżenie oraz wyciszenie stanów zapalnych. Następnie smaruję się SPF-em dla ochrony przed promieniowaniem UV. Idealna ilość SPF-a na moją twarz to około 0,8 grama. Żeby było szybciej, nie odmierzam tego za każdym razem, tylko nakładam całą pompkę produktu, którą już kiedyś sobie zważyłam. I w tym produkcie pompka ma 0,9 grama. Wychodzę z założenia, że za dużo SPF-a zawsze lepiej niż za mało. Wysmarowana lecę na trening. Po treningu szybko myję buzię, dokładam więcej SPF-a i lecę dalej. Natomiast wieczornej pielęgnacji poświęcam więcej czasu. Zaczynam od oczyszczania dwuetapowego. Pierwszym etapem jest olejek do demakijażu, który pomaga mi rozpuścić SPF-a i różne zabrudzenia. Używam tylko oleje z emulgatorem, ponieważ one łączą się z wodą w taką, jak tutaj widzicie, białą emulsję i dzięki temu się bardzo ładnie spłukują, nie zostają na skórze i nie zapychają. Drugi etap to delikatny żel oczyszczający do cery mieszanej i tłustej z BASICLAB. Następnie osuszam buzię czystym ręcznikiem i nakładam 5 kropelek retinolu na twarz z pominięciem okolicy oczu oraz kilka kropelek na szyję i dekolt. Używam 0,5% retinol z BASICLab od listopada 2020 i jestem zachwycona z efektów. Skóra jest jędrniejsza i produkuje mniej sebum, ponieważ retinol ją fajnie wyregulował. Czekam około 30 minut i kończę pielęgnację kremem Bogata Konsystencja. Zaczynam właśnie piąte opakowanie tego produktu i z całego serca Wam go polecam. Jest wydajny, tani, bezzapachowy i niezwykle odżywczy. Kolejny dzień zaczynam od ubrania soczewek i delikatnego oczyszczania. Emulsję z cerave używam już 1,5 roku i moja skóra tę typiarkę uwielbia. Na osuszoną buzię i szyję nakładam kilka kropelek witaminy C i przechodzę do lekkiego kremu, który przygotuje moją skórę do mocno matującego SPF-a. Bez kremu moja skóra wyglądałaby w tym SPF-ie jak Sahara, natomiast połączenie kremu i SPF-a daje najpiękniejszy matowy baby face ever. SPF to produkt, który nakładam codziennie przez cały rok na twarz, szyję, uszy oraz dłonie.
Wtorek to mój dzień złuszczania, dlatego na początku dokładnie oczyszczam buzię, żeby tonik kwasowy mógł zadziałać jak należy. Moja skóra najlepiej reaguje na częste i delikatne złuszczanie, dlatego złuszczam 2 lub czasami nawet 3 razy w tygodniu i wybieram produkty z kwasem migdałowym, ale w niskich stężeniach. Kwas migdałowy pięknie wygładza, odkleja martwy naskórek, ale też nawilża i reguluje skórę. Nakładam kilka kropelek na twarz i szyję, czekam, aż kwas się wchłonie i zamykam całą pielęgnację odżywczym kremem. Środa to dzień treningowy, dlatego znowu sięgam po matujący SPF. Od paru miesięcy zajeżdżam lekki, wodnisty Singuladerm, który cudownie trzyma w ryzach sebum, nie piecze w oczy i pięknie się dokłada. Jest to idealny produkt dla cery mieszanej i tłustej, świetny również jako baza matująca pod makijaż. Natomiast jego mat jest tak mocny, że zawsze nakładam go na krem nawilżający, a ten ze Skintry jest świetny, ponieważ zawiera 5% niacynamid. Dlatego, tak jak widzicie, nie używam już w mojej pielęgnacji żadnego serum z niacynamidem, ponieważ ten krem to jest takie 2 w 1. Na szyję i dłonie nakładam bardziej nawilżający SPF. Po treningu, jak zwykle, myję buzię żelem z cerave i dokładam pełną dawkę SPF-a. Jednym z moich top 5 jest lekka emulsja z BASICLAB, która daje skórze piękne nawilżenie i glow. Pamiętam też o nawilżeniu reszty ciała. Tutaj wybieram nawilżający balsam, który jest spoko, bo odżywia i nie klei mi ciuchów. Tak wygląda lekka emulsja z BASICLAB 10 minut po aplikacji. W ciągu dnia pamiętam też o dokładaniu SPF-a, a wieczorem o dokładnym rozpuszczeniu tych wszystkich warstw. Bez dokładnego zmycia SPF-y powodują zapchanie i zwiększenie ilości zaskórników, dlatego tak polecam połączenie olejku i żelu. Na koniec wjeżdża retinol, kilka kropelek na twarz, kilka na szyję i dekolt, a po aplikacji retinolu pamiętam o dokładnym umyciu rąk. Kiedy retinol zostaje na dłoniach, to niestety robią się suche jak papier. Dodam też, że dłonie warto od razu zabezpieczyć kremem. Następnie czekam 30 minut i jak retinol się wchłonie, to smaruję twarz moim ukochanym kremem Bogata Konsystencja z BASICLAB. W czwartek rano nieprzytomna zbieram się do pracy robić fotki z maliną, dlatego przelatuję przez poranną pielęgnację na autopilocie. Mycie, lekka żelowa witamina C i jeden z najlepszych SPF-ów w mojej kolekcji. Eucerin jest idealny pod makijaż, lekki, ale nawilżający, więc nie potrzebuję pod niego kremu. Daje delikatny glow i zero klejenia, więc serio totalne polecanko dla cery mieszanej i tłustej, tak właśnie do codziennego noszenia.
Późno w nocy wróciliśmy z Michałem od znajomych. Nie ukrywam, że winko się lało strumieniami. <laughs> Natomiast nawet pijana pamiętam o dokładnym oczyszczaniu. Nigdy nie śpię w makijażu. Zaczęłam od pachnącego pomarańczą olejku do demakijażu z Veoli, następnie doczyściłam buzię delikatnym żelem z BASICLAB. Miałam na sobie wodoodporny tusz, więc wjechał jeszcze płyn micelarny. Następnie sięgnęłam po wzmacniające ceramidy, żeby uniknąć na następny dzień poalkoholowego odwodnienia. Na to od razu nałożyłam krem i poszłam do spania. Piątek rozpoczęłam z, jak można się było spodziewać, całkiem porządnym kacem, ale również fajnie nawilżoną skórą. Na szczęście ceramidy są niezawodne. Moja skóra na kacu potrzebuje więcej nawilżenia, dlatego daję żelową witaminę C z BASICLAB i krem lekka konsystencja, który jest idealnym kremem na dzień dla cery mieszanej tłustej, ponieważ jest odżywczy, ale praktycznie matowy w wykończeniu. Szłam na poranny trening, więc nałożyłam SPF z SVR, który jest wygładzająco matujący, ale nie wysuszający. Ten SPF to kolejne polecanko dla cer mieszanych i tłustych. Po treningu dokładnie umyłam buzię i dołożyłam porządną warstwę SPF-a.
<laughs> Nie jest mi łatwo ostatnio.
Sorry, to jest cały tydzień pielęgnacji, to jest codziennie, dwa razy dziennie przynajmniej.
A ja cały tydzień sikam. <laughs> Najgorzej.
Po dokładnym oczyszczeniu skóry przeszłam do nałożenia retinolu. Wprowadzenie retinolu zajęło mi 5 miesięcy, potem kolejne kilka miesięcy czekałam na efekty. No i teraz po roku używania w końcu mogę powiedzieć, że to naprawdę <laughs> działa. Tak więc przy retinolu pamiętajcie, aby uzbroić się w cierpliwość. Raz w tygodniu lubię oczyścić pory na nosie i brodzie produktem zawierającym kwas salicylowy. Czasem sięgam po serum, czasem po maseczkę. Wybieram kwas salicylowy, dlatego że on uaktywnia się w tłuszczu i dzięki temu pięknie rozpuszcza zabrudzenia zaklejone w porach, a jednocześnie praktycznie w ogóle nie wpływa na skórę dookoła. Maseczkę nakładam na wilgotną skórę, trzymam 5-10 minut i zmywam. Kiedyś czyściłam pory częściej, ale obecnie raz w tygodniu zupełnie wystarcza. Następnie wjeżdża moja ukochana 15% witamina C, na to krem lekka konsystencja i lekki SPF z Eucerin. Sobota to mój drugi dzień złuszczania, dlatego na początku dokładnie oczyszczam skórę, żeby tonik kwasowy mógł zadziałać.
Nakładam po 5 kropelek toniku na twarz, pomijam oczywiście okolice oczu, no i 5 kropelek nakładam na szyję i dekolt. Kwas zostawiam w spokoju na 20 minut i nakładam mocno odżywczy, tłusty krem ze Skintry. Osobiście zawsze łączę kwasy z mocnymi odżywczymi kremami, bo to mi daje niezwykle świeży i nawilżony efekt na następny dzień. Stosuję świadomą pielęgnację od 3 lat i jak widzicie, chętnie sięgam po różne substancje aktywne, ale i tak największą przemianę skóry zauważyłam, gdy zaczęłam przykładać większą uwagę do podstaw pielęgnacji. Podstawy dobrej pielęgnacji to oczyszczanie, nawilżenie, czyli krem na noc oraz krem z filtrem na dzień. Produkty z tych kategorii stanowią fundament pielęgnacji i od kiedy mam je dobrze dopasowane, to moja skóra zaczęła współpracować. Do tego fundamentu dobrałam resztę pielęgnacji dopasowaną do potrzeb mojej skóry i jak widzicie skupiam się na retinolu, kwasie migdałowym, witaminie C oraz niacynamidzie, czyli składnikach regulujących produkcję sebum, wyrównujących koloryt oraz zwiększających jędrność i nawilżenie. Obecnie jestem bardzo zadowolona ze swojej pielęgnacji i ze stanu skóry. Dobrze znam już substancje, które się u mnie sprawdzają i umiem je fajnie wpleść w swoją codzienną rutynę. Dojście do tego miejsca zajęło mi 3 lata i w tym czasie popełniłam mnóstwo błędów, ale w końcu mogę powiedzieć, że znalazłam sposób dla siebie. Moje podejście to przede wszystkim cierpliwe i systematyczne stosowanie ciągle tych samych substancji, dlatego nie poddaję się i nie ulegam zniechęceniu, nie ulegam modzie czy trendom, nie wprowadzam ciągle nowości, po prostu robię swoje i wiem, że za rok czy dwa będzie wow, ponieważ pielęgnacja to nie wyścig, tylko maraton.